Dzień dobry, Marta Omachel z tej strony. Witam się z Tobą i dzisiaj na temat trzech powodów, dlaczego tak bardzo kocham i polecam budowanie swojego biznesu online w branży networkmarketing. Więc ja mam przyjemność e, pracować już tak e, dwanaście lat, dwanaście lat, tyle że pierwsze, e, pierwsze siedem lat e, pracowałam tradycyjnie, przez ostatnie pięć lat e, pracuję online. E, I, mm, I chcę Wam takie zrobić moje podsumowanie, właśnie dlaczego akurat tak bardzo polecam taki styl pracy. Po pierwsze, że taka praca e, daje mi możliwość, żebym stała się osobą pewną siebie i y, osobą, która wie, co chce. Z tą pewnością siebie u mnie wcale nie było tak e, pięknie od razu. Nadal pracuję cały czas nad, nad tym, aby być pewną siebie i aby moc, mocno stopa, stąpać po ziemi. I, i wiem, że wiele z nas kobiet e, właśnie z tym bardzo się boryka. Wiem, że wiele z Was nie wierzy w siebie i nie wierzy w to, że może osiągnąć więcej w życiu. I dlatego właśnie tak ta praca jest, dlatego ta praca jest taka fajna, ten, ta, to budowanie tego biznesu online, ponieważ tak naprawdę, tak naprawdę z dnia na dzień je, masz zadanie, aby wyjść ze swojego komfortu. A jeżeli masz takie zadanie, takie małe zadania, aby wyjść ze tego, z tej strefy komfortu, ty stajesz się bardziej pewna siebie, wykonując te zadania. Pokazujesz sobie, udowadniasz sobie każdego jednego dnia, że dasz radę, że dajesz radę, że jeżeli ty to mogłaś zrobić, to i zrobisz kolejne inne rzeczy. Więc to jest taka pierwsza rzecz, że staję, ja osobiście, że staję się pewną osobą, pewną kobietą, wiedzącą, co chcę. To ja. Po drugie, drugi punkt, dlaczego tak kocham pracę online, jest to to, że, że ja jestem w stanie inspirować inne kobiety do tego, żeby one też uwierzyły, że mogą i że, żeby stały się pewne siebie i żeby a, wiedziały, co chcą w życiu, żeby miały swoje zdanie, żeby nie umiały, nie bały się wyrazić swojego zdania. I, I że ja jestem dzięki tej pracy online w stanie zainspirować inne kobiety do tego właśnie, żeby tak się czuły. To jest kolejny powód, dlaczego tak bardzo kocham pracę w networkmarketing. Bo możecie myśleć, że praca online jest to tylko klikanie w, w klawiaturę, klikanie w telefon i coś tam, przyciskanie. Absolutnie nie. My tutaj pracujemy z wieloma ludźmi, które, których, z którymi e, pracujemy, zaprzyjaźniamy się, budujemy relacje, pomagamy im, a, i, i to tak naprawdę robi taki cały sens tego biznesu, bo pieniądze można wszędzie, wszędzie zarobić, ale, ale widzieć to, że je, możesz kogoś zainspirować, albo że kogoś inspirujesz, że ktoś ci podziękuje za to, że mu pomogłaś, że za to, że na przykład zaczął, zaczęła zarabiać na online, za to, że staje się pewna siebie, za to, że zaczyna się pokazywać, za, za to, że robi przeróżne wyzwania, jest najlepszą zapłatą. I trzecia rzecz, dlaczego tak bardzo kocham networkmarketing, to jest to, że z osoby, która tak naprawdę nie miała nic, a potrafiłam wybudować biznes, gdzie, dzięki któremu czuję się spełniona zawodowo. I ja wiem, że wiele z nas, kobiet, borykamy się właśnie z tym, spełnie-, z tym, że nie czujemy się spełnione zawodowo w naszej pracy. Często mamy pracę tylko dlatego, bo nam przynosi dochód. Jest to wypłata, która płaci, tak naprawdę pozwala nam żyć i pozwala nam płacić rachunki, kupować, kupować jedzenie i gdzieś tam pojechać raz na jakiś czas. Ale tak naprawdę mi się wydaje przynajmniej, że w życiu chodzi o to, aby czuć się spełnioną zawodowo, aby czu-, aby robić coś, wykonywać coś, co, co ma sens i coś, co pomaga innym ludziom, coś, co, dzięki czemu się rozwijasz, coś, co daje ci szczęście, zadowolenie, to spełnienie zawodowe. Ja totalnie się nie czułam spełniona zawodowo, mieszkając na emigracji, sprzątając. Ja byłam w, w wielkim braku spełnienia zawodowego i właśnie praca w networkmarketing, budowanie swojego biznesu y, dało mi możliwość tego, że dzisiaj czuję się kobietą spełnioną, spełnioną zawodowo. Jest to niesamowicie piękne uczucie. Wiem, że wiele osiągnęłam, ale wiem też tak naprawdę i czuję się, jakbym dopiero zaczynała. Czuję się, jakbym, jakbym, a, jakbym robiła pierwsze kroki w biznesie. Więc to są takie trzy moje rzeczy, dlaczego akurat ja tak kocham. Podsumowując, jest to, ja osobiście staję się pewną siebie kobietą. Po drugie, ja inspiruję innych do tego, żeby stały się kobiety bardziej pewne siebie. Jak i również trzecie, czuję się spełniona zawodowo dzięki pracy w networkmarketing. I teraz na koniec chciałabym Ci powiedzieć jeszcze, jeżeli zastanawiasz się nad tym, czy zacząć taką pracę dla siebie, to i może nie próbowałaś naszych narzędzi pracy, czym są nasze produkty z Aloesu, naj, najlepszej jakości produkty, Mam kilka próbek, które mogę rozesłać. Są to próbki właśnie takie jak pasta do zębów z aloesu, czy szampon z aloesu, czy balsam do ciała z aloesu. Uwielbiam moje bestsellery i mogę wysłać kilku osobom, które napiszą tutaj, a, które napiszą tutaj w komentarzu, że są chętne spróbować, lub też napiszecie do mnie prywatnie, żebym Wam przesłała te próbki. A tyle ode mnie, dziękuję bardzo i do usłyszenia. Pa!